Ej, watę cukrową to chyba lubi każdy, to może zrobimy dzisiaj maszynę do waty cukrowej. Siema mordeczki, witam was pięknie na dzisiejszym filmie, ja jestem Friz. Dzisiaj będziemy robili, tak jak mówię, domowej roboty maszynę do waty cukrowej, ale taką maszynkę, takie urządzenie, które może zrobić każdy sam w domu. Więc ona jest fajna, naprawdę. Więc słuchajcie, oglądajcie filmik koniecznie do końca. A swoją drogą mordeczkę, jak nie subskrybujesz jeszcze kanału, to wiesz co musisz zrobić. Musisz walnąć ten przycisk, na przykład czołem. Puu! I wtedy słuchajcie, subskrybujcie kanał, więc to jest bardzo ważne. Dzięki temu nie ominie was żaden filmik, żaden! Dobra, koniec tego wygłupiania się, mam nadzieję, że suba zostawiliście. Słuchajcie, czekam teraz na trąbę, więc jak czekamy na trąbę, to patrzcie tu, możecie zostawić łapkę w górę pod filmem. Sorry gościu, czekałeś, ja musiałem wziąć kamerę.
Siema. Ło.
Elu! Dobra.
Co robimy dzisiaj? Co robimy?
Watę cukrową, domowej roboty, stary, maszynę, czaisz to?
Ja nie jadłem waty cukrowej naprawdę, przysięgam wam z 10 lat, albo nawet z 15, naprawdę.
Nie wiem, czy wszystko będzie w jednym miejscu, w jednym sklepie, ale miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję, no.
Jesteśmy! Bardzo dobrze zaparkowany samochód, bym powiedział tak 10 na 10. Nieźle, kolego, całkiem dobrze zaparkowałeś. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Dzień dobry, potrzebuję takie pręciki metalowe jakby.
Kręciki tam takie w rogu.
Takie no, o, dobra.
Jak to się nazywa, stary?
Takie <laughs> pręciki metalowe takie o, <laughs> ale wiedzieli, o co chodzi, więc to najważniejsze jest trąba.
Ale się znamy, chłopie, na tym.
<laughs> Okazało się, że jak to się nazywa? Drut.
Drut. A nie, metalowy coś tam.
A my nie... Jakieś takie fajne pręciki.
Metalowe.
Potrzebujemy takiego kija drewnianego.
Jak? Takiego kija, żeby było okrągły, Dobrze zrobione.
Okrągły, żeby był.
Ale my jesteśmy głupki, człowieku.
<laughs> Taki drucik i kija drewnianego. <laughs> Nie, to jest po prostu piękne kupowanie z nami, naprawdę podoba mi się. Ty, są, bez kitu. Kurde, trochę za grube, stary, jakby był delikatnie cieńszy. Dobra, znaleźliśmy coś innego, tamte były za grube, nie? Bierzemy taki, bo słuchajcie, ogólnie jak trąba będzie tym kręcił, to wtedy to się mega szybko obraca teraz, a jakby był większa średnica by była, to by się wolniej obracał.
Idealny. On by się obrócił ze dwa razy tylko może.
No, także bierzemy, mamy to trąba, jest kij!
Bierzemy, chłopie.
Co teraz, co teraz, co teraz śmiesznego mamy do wzięcia?
Karton.
Czemu oni wszyscy, ja się pytam, czy gdzie znajdziemy gorący klej, a oni klej na gorąco, klej na gorąco, klej na gorąco, oni wszyscy od tyłu mówią, czemu oni mówią od tyłu?
Klej na gorąco? Na gorąco klej? E?
<laughs> Oni od tyłu mówią.
Wow, bang. Pistolet jest najlepszy. A do czego? Do gorącego kleju. Nie, do kleju na gorąco. Dużo będziemy używać?
Nie, mało, mało, malutko.
Nie, mało, no ale możemy przykładać sobie tak. Lecimy.
Jest klej, co teraz jeszcze?
Karton.
Karton i coś jeszcze?
Karton nas prześladuje.
Trąba.
Zrobi się kwadratowy, typowo.
Ten by był dobry, dawaj go, dawaj pod pachę go.
Walimy go, walimy?
Myślałem, że będzie dużo trudniej zdobyć te wszystkie itemki, wiecie? Ale się udało i naprawdę mamy już wszystko. Kartonik.
61 18.
I karton.
Kod pocztowy można?
O, tu w ogóle jeszcze resztki z klauna są w środku i balon z helem. Nie wyciągnąłem tego, stary, nie miałem kiedy w ogóle. Mamy, słuchajcie, wszystko gotowe, więc kozak, bo bałem się, że czegoś nam zabraknie, czegoś nie będzie. Ty, zmieści się to tu? Ale ja już jestem wprawiony właśnie w jazdę bez tylnej szyby dokładnie, bo jak jechaliśmy z tym biurkiem, to było to samo, jak robiliśmy widzowi niespodzianek.
Wjazdy bez tylnej szyby.
Jeszcze do sklepu po słoik i puszkę, ale no ogólnie to już wszystko najgorsze za nami.
O słoik i puszkę. To już do domu.
Mati tutaj już rozpakował pistolet, ty tylko mnie nie zastrzel, gościu, bo tutaj widzę, że już celujesz. Niedobrze, niedobrze. Musimy na sam początek złożyć karton. Ze wszystkich ludzi na świecie najgorsze dwie osoby do robienia takich rzeczy, naprawdę. Wierzę w ciebie.
Instrukcja pierwsza jest, tak trzeba zrobić. Najpierw.
Wow, wow, ale gorąco, ja sobie ściągnąłem bluzę, bo jest masakra. Dobra, mamy piłkę do metalu, teraz musimy to w miarę dobrze, trąba, wymierzyć.
No już było dobrze, było dobrze.
Dobra, udało się. Kółeczko, słuchajcie, będzie na środku. Kółeczko będzie trzymało naszą drewnianą belkę. Gdzie ona jest, ta drewniana belka? Jeden koniec. Musimy tutaj drucika naszego przywiązać przy tym kółeczku. Kółeczko będzie sobie na środku. Nigdy w życiu tego nie używałem.
Ale musisz poczekać chwilę.
No wiem, ale nigdy tego nie używałem, stary. Przykleiło się, jest! Jakie gorące przez karton, o człowieku! Teraz musimy, słuchajcie, przykleić tą puszeczkę do spodu kartonu. Tą stroną, nie? Nie wiesz, co jest złe? Że tutaj wylałem trochę tego picia i przez to się nie chce przykleić. Buraki będą całkiem dobrym obciążnikiem.
No i teraz będzie stało i teraz będzie git.
Niech się klei, nie? Musimy tutaj porobić dziurki. Nie wiem, czy tego nie powinniśmy robić bardziej w piwnicy.
No ja mi się wydaje, że rozwalisz tą deskę, stary.
Też mi się tak wydaje. Dobra, to idziemy szybko do piwnicy.
Czyli tak mówisz, że do samego końca.
Mocno, mocno, no. Widać teraz piękne dziureczki tam powstały, także git.
Pykło?
Git, stary, aż się nie da się bardziej dokręcić.
Siedzi? Siedzi dobrze. Dobrze siedzi.
O to chodzi. Wziąłem trochę większą śrubkę i dałem tutaj nakrętki. Jak sobie zobaczycie tutaj na dół, gdy trąba da nasz kij na spód, to idealnie chodzi, nie?
O, fajnie się obraca teraz. Idealnie się obraca, no.
I o to właśnie chodziło, żebyś ty mógł tym obracać bardzo szybko.
Idealnie.
Jest gicior. Ta, to już się trzyma, nie?
Czyli nas cztery w ogóle?
No zróbmy 4, będzie, wiesz, fajnie wyglądało. <laughs> Stary, ale to jest dobre, nie? Patrzcie, jak dobrze to wyszło. Jak to będzie działało? Po prostu tutaj wlewamy do środka gorący, rozgrzany cukier. Bierzemy i robimy tak szybciutko i podobno wtedy robi nam się wata cukrowa, więc sprawdźmy to.
Wata cukrowa.
<laughs> Trąba, jak się czujesz z tym, że cały dzień robiliśmy karton z kijem w środku?
Karton z kijem. No, czuję się tak, że zjadłem watę cukrową.
<laughs> Około 6 minut będziemy gotowali ten cukier w proporcji 3 do 1. 3 łychy tego cukru, 3 i 1 łyżka wody. Tu jest jakaś woda. Teraz musimy to trochę rozpuścić i zaraz dajemy na gaz. Jest ogień, jest wszystko, jest cukier w środku.
Ty, ale czas weźmy, co?
Będzie też trzeba się trochę przebrać, żeby <laughs> jakąś odzież ochronną, że tak powiem, mieć, ale jestem mega ciekaw. Cały dzień to robimy, więc musi się udać, stary, musi się udać, trąba! Słuchajcie, już jest 100 stopni, no bo się gotuje, stary, to już jest 100. Znałem kiedyś dokładną definicję gotowania. Jak ciecz się gotuje, jeżeli ciśnienie w środku cieczy osiągnie poziom ciśnienia zewnętrznego. Ja pamiętam to z chemii, pozdrawiam moją panię od chemii. To musi być brązowe, czyli tak naprawdę cała woda praktycznie musi wyparować i dopiero wtedy będzie gotowe. Patrzcie na to, patrzcie jak to jest teraz brązowe. Dobra, trąba, bo nie ma czasu, musimy już to robić, chodź tu! Nie, nie kręć jeszcze, nie kręć jeszcze. Ja muszę ci wlać. Czekaj, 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 czekaj. Robi się, widziałem.
Stary, jest! Widzę to! Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
O, ale mi się nadymiło, chłopie, do.
Nie, stary, spaliliśmy w ogóle to. Trochę przesadziliśmy z temperaturą. Ale patrzcie na to, nie? Patrzcie na to. Widzicie, co tu jest? Widzicie, co tu jest?
To można wziąć, można wziąć.
Widzicie, co tu jest? Trąba, patrz, człowieku.
Patrz, człowieku, patrz. Ale trochę gorzkie, bo się spaliło.
Tak?
No.
Pokaż mi, pokaż mi.
Ale naprawdę się, ale zrobiło się.
Spalone.
No, spalone.
Niedobre, spalone, ale powtórzymy i wyjdzie dobrze. Tego jest naprawdę tu dużo. W każdym kącie ta wata jest. I patrzcie na to, nie? Patrz na to, stary.
No.
Widzisz to?
No.
Człowieku, wata, normalnie wata cukrowa, stary, udało się. Już, tak, dawaj, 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 już, dawaj, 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 już będzie dobre.
Nie, za mało, za mało.
Nie zasłaniaj się kamery, tak. No, wlewaj, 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 dobra, uwaga. O człowieku!
O, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, szybko! Dawaj, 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 dawaj! Białej, białej! O chłopie, ile tego jest? Dawaj jeszcze! Wszystko, co masz, resztę.
Ostatni, ostatni, ostatni.
O stary! Czujesz ten zapach? Idealny zapach, stary!
Jak z nadmorza.
Ja muszę to nagrać. Dawaj bomba, skonsumuj, skonsumuj, człowieku.
Ja biorę, ja biorę jem.
Patrzcie.
Ja biorę jem. No nie!
To jest to? To jest to? Czekaj, czekaj, czekaj.
Masz, stary, masz.
Pokaż, pokaż, pokaż.
To jest to! To jest to!
O człowiek!
No.
Patrzcie na to.
To jest pajęczyna do jedzenia.
Tego jest mega dużo. O, to jest idealne, stary. To jest...
To jest ten smak.
Aha.
Jest git.
Piękne, nie? Piękne. Co Mateusz mówi? Żeby proporcje zwiększyć?
Tak, no bo ja tu...
O!
O, dawaj, wlewaj.
Czekaj jeszcze chwilę. Dobra, dobra. Ja, słuchajcie, spróbuję zgarnąć jak najwięcej tej waty, całej naszej maszyny do waty cukrowej. Jak to ładnie człowieku się nabiera na palce. O! O człowieku, ale gorące!
Dotknąłeś tego? No, mogłeś chwilę poczekać. <laughs>
Ale gorące, o stary! Ja włożyłem palec idealnie w środek gorącego karmelu. Także tyle się udało zbierać. Myślałem, że będzie trochę więcej, ale stary, patrz na to! Wow, człowieku, widzisz to? Wata cukrowa, gość. To jest to.
Ale smak jest.
To jest to, nie? To jest to, stary, to jest to. Dzisiaj chyba albo jutro zrobię to Kindze, więc to nie jest koniec filmiku. Kinia będzie zaskoczona, bo nie widziała tego w ogóle, ani jak to robimy.
Ale dobre.
Pokażę jej to, będzie grubo, także zostańcie jeszcze do końca. Nam się zatkało już to kółko, jak widzicie.
No, dziury nam się zatkały tam w tym kółku.
Ono się po prostu całe skarmelizowało, całe jest zatkane. Trzeba je wyciągnąć i wymoczyć w wodzie, żeby się, wiecie, ogarnęło.
W wodzie wymoczyć.
Udało się, gościu, jest! Piona! Fu! Padła Kinia.
Padłam.
I pokażę ci dzisiaj tą maszynę do waty cukrowej. Kinia nawet przyniosła barwnik.
Przyniosłam sobie barwnik, żeby Karol mi zrobił różową watę cukrową.
Tak wygląda maszyna, Kinia. Co o niej sądzisz?
Nie brzmi zachęcająco, powiem szczerze.
Ja też wyczyściłem naszego badyla i w środku niego tutaj, jak widzicie, nie ma w ogóle już cukru. Cukier zatkał dziury. Teraz jest ok, więc to powstanie bardzo fajnie ta wata. No, proporcje trochę zmieniliśmy, ale już tutaj, jak widzicie, się robi.
Dawaj, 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 lecimy, lecimy, słuchajcie.
Bardzo malutki, no.
Nie, nie dużo, znaczy no tak, weź jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze trochę, dobra, już, weź. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Robi się bez kitu.
Dawaj, dawaj.
Wszystko zrobię.
Proszę cię bardzo, Kinia, wyciągaj.
O, bez kitu.
Tylko uważaj, bardzo ostrożnie, żeby nie dotykała spodu, bo to będzie trochę gorące. No, wyszło nawet nam kolorowanie, także nieźle, bo się o to bałem, nie? Co? Dawaj, Kinia, posmakuj.
Dobra, czekaj. O mój Boże, jakie to jest pyszne. Ja tak kocham watę cukrową.
Najlepsza, jaka nam wyszła.
Ej, to jest stary lepsza taka niż na jakichś festynach i tak dalej.
Zawsze robiona jest najlepsza. Zawsze jak coś zrobicie samemu, to jest to najlepsze na świecie.
Masz satysfakcję z tego przede wszystkim.
Ale ta jest 10 razy lepsza niż te, które robiliśmy z trąbą. Zrobiłem Kindze jeszcze raz i teraz się zrobiło z 5 razy więcej niż wcześniej.
Tak dużo. No.
Patrzcie, patrzcie na to, nie? Ile tej waty jest teraz. O Jezu, ale będziesz miał wielką kulę waty.
No.
O kurde, o kurde. My nawet tyle nie mieliśmy. Teraz, no, zrobiło się najwięcej ze wszystkich tych razów.
Serio?
Czekaj. <laughs> Jeszcze Kinga zgarnie, tam jest jeszcze tego dużo. Teraz to się zrobiło to przedobrze, nie?
O nie, mam to w nosie. W nosie mam.
Ale dobre.
Pyszka.
Ale dobre.
Jestem szczęśliwa. <laughs>
No tak to wygląda, ale maszyna działa, jest, słuchajcie, mega niesamowita. <laughs> Ja w kinie uderzyłem.
Kozak polecam, naprawdę, wyszło.
Fajnie, że wyszło, bo się bałaś, a ostatecznie się udało, więc mega.
Tak, bałam się, że będzie klapa, szczerze. Nie to, że nie wierzę w Karola, nie, nie, nie.
Także dzięki mordki za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak było, zostawiajcie łapy w górę. Oczywiście też subskrybujcie kanał po więcej takich filmów, bo u mnie na kanale same takie fajne filmy. Żegnamy się z wami, trzymajcie się mordki, pozdro siema i elo, yo!
I pa! Zrobisz mi jeszcze?
To było pierwsze, co Kinia powiedziała po filmie.
O nie.
Zrobisz mi jeszcze?